Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy sprawdzali absolutną nowość na rynku polskim. Czy słyszeliście o czymś takim jak piwny energetyk? Cóż to takiego? Połączenie bezalkoholowego piwa, najczęściej lagera, plus smak energetyka i wówczas powstaje piwny energetyk, czyli zero procent. Delektujemy się smakiem i energola, i piwa bezalkoholowego i podobno ma to silne właściwości pobudzające, czyli to plus to daje świetny wynik. Czy serio da świetny wynik? To dzisiaj sprawdzimy praktycznie wszystkie dostępne smaki, jakie są obecnie w Polsce. Jak wyjdzie? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy.
Nie jest?
Nie, nie jest słodkie. Nie jest słodkie, jest właśnie takie trochę, bym nawet rzekł, że... Mhm. Czy spijasz wodę po pierogach? Pamiętasz? A i jeszcze jedna rzecz, moi drodzy, jeżeli podobają wam się blind testy, to dajcie znać, wrzućcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanalik i widzimy się juterko. Dobrze powiedziałem?
Dobrze.
Takim popularnym slangiem młodzieżowym.
Ale co, dam ci jednego po prostu i ty...
I uszeregujemy od najlepszego do najgorszego. To tak tylko, wiesz. No dobra, to zobaczmy w takim razie. Nie będę ukrywał, nigdy czegoś takiego w swoim życiu jeszcze nie piłem. Dlatego to też dla mnie będą nowe doznania. Pachnie tak, jakby to była chyba taka mirynda albo coś takiego.
Mirynda.
Mirynda, smak bambucze. Nie czuć, że to jest piwo. To w ogóle smakuje tak, jakbyście rozpuścili landrynki mandarynkowe i dodali czegoś takiego mocno gazowanego. To w ogóle smakuje jak woda gazowana z mandarynką. Nie jest słodkie. Nie jest słodkie. Jest właśnie takie trochę, bym nawet rzekł, że lekko wypłukane z tej słodyczy. To nie ma takiego, to nie jest w ogóle ciężka, ciężka zawiesina, tylko taka dosyć nawet lekka. Ale to ma kolor pomarańczowy. Nie?
Nie.
A smakuje tak, jakby miało mieć, bo to takie...
To jest bardziej kolor cytrynowy.
No, no to o to mi chodziło, że taki bardziej żółtawy. No wiesz, że żółty, pomarańczowy, no gdzieś ta ciepła paleta barw. Nie chciałbym tego pić, tak. Mm, to uważam, że smak samego energetyka jest ciekawszy. Ciekawszy, lepszy i tak bardziej nawadnia. Ale to jest takie, kurna, dziwne połączenie. Bezalkoholowe piwo plus energetyk. To może by zrobili energetyzującego Jagera. Jager z Red Bullem. Najczęstsza propozycja, którą ludzie biorą.
Nie, bo ja mam taki mindfuck, bo dla mnie piwo zawsze powinno mieć jakiś procent.
Tu czuć piwem.
I tutaj wiesz czym czuć? Tak jakbyś był lekko nawiany na meczu i byś brał już czwarte piwo z tego takiego nalewaka i wiadomo jak te piwa z tych meczów wszystkich smakują, że są super rozwodnione. Albo nie wiem czy rozwodnione, ale po prostu no tam... No piwo meczowe różni się od zwykłego piwa. To właśnie tak, piwo z sokiem. Ale tu czuć, tu czuć piwo. Bardziej. To jest bardziej taki smak mm, owoców leśnych. Tu. Bardziej pójdziemy w ciemne, ciemne owoce.
Mhm.
A ma to ciemny kolor?
Tak.
Tak?
Tak.
No niesamowite. No nie, nie, nie leżą mi te napoje.
Okej.
Ale no lepsze niż poprzedni. W ogóle ostatnio... O, proszę. Ostatnio w ogóle, jak sobie tak przeglądałem filmy z dawien dawna, to w jednym z nich zadałem ci świetne pytanie. Mhm. Czy spijasz wodę po pierogach? Pamiętasz?
Ci głupi k***.
Tu dziwny zapach. Z daleka piwo. Im bardziej zbliżam nozdrza do szklanki, tym bardziej przenoszę się w zapachy energetyków. Im dalej, tym bardziej piwo. Ten też jakiś taki dziwny. Ale najbardziej piwny. No tutaj gdzieś, gdzieś siedemdziesiąt procent piwo, smak piwa, bezalkoholowego oczywiście, i trzydzieści procent smak energetyka, ale jakby ktoś do mnie powiedział piwny energetyk, to jakbym gdzieś sobie wizualizował smak, to bym powiedział, że to jest właśnie coś takiego. Ujdzie dlatego, że jest mało słodki, bardziej goryczkowy, tak jakbyście trochę, nie wiem, zrobili esencję ze skórki z grejpfruta i włożyli ją do piwa. Dodali trochę więcej bąbelków i trochę słodkiego smaku, naładowali tauryną i kofeiną i mamy efekt. Na pewno najlepsze odwzorowanie smaku i przez to uznałbym, że to jest numer jeden. To znowu mamy strasznie landrynkowy, strasznie e, no nieładny. To w ogóle nie czuć, że to jest piwo. To kompletnie. To jest w ogóle... To jest ciemny napój?
Nie, no.
No, ciemniej, ciemniejszy kolor niż jaśniejszy.
No, tak. Ale to tak dziwnie to...
No, ale wiesz dlaczego tak mówię? Bo tutaj to jest jakieś takie... Mm, jak to dobrze powiedzieć? Jakby borówkowe. Znowu owoce leśne. Znowu owoce leśne i znowu mamy jakieś takie... Zdecydowanie więcej jest czuć soku takiego samego w sobie, aniżeli piwa. Tutaj w ogóle nie jakbym się zamknął i miał to wypić właśnie tak jak teraz i bym nie wiedział, że dzisiejszym tematem filmu są piwne energetyki, to nigdy bym nie stwierdził, że to ma jakiekolwiek naleciałości piwne. W ogóle. Niedobre. Dla, dla mnie ostatnie miejsce, słodkie i najgorsze, że chce się po tym bardzo mocno pić. To w ogóle mi nie gasi pragnienia, tylko wzmaża. Te, ale tamten jeden rzeczywiście gdzieś człowiek czuł tego energetyka.
I to piwo bardziej chyba.
E, kur, piwo.
No.
Widzisz? Człowiek mówi, a nie myśli.
Dobra, ostatnie.
Już ostatni?
Tak.
Mało. Ja nic nie czuję. Znaczy nie wypał. Tutaj chodzi o to, że mi to po prostu nie smakuje. Bo to, czy my bardziej pójdziemy w stronę piwa, czy energetyka, to bez różnicy. Tutaj chodzi o to, czy te napoje są jakbykolwiek smaczne. No przecież to jest jakieś nieporozumienie. I to jest nazywane piwny energetyk?
Tak.
No to, to, to w ogóle nic. Kompletnie nie ma nic wspólnego. Zero, na zero procent. To jest, to jest oranżada pomarańczowa. Tylko tak mógłbym o niej powiedzieć. Zero smaku energetyka takiego, którego rozumiemy i znamy. Zero smaku piwa. No w ogóle. Pachnie niesamowicie takim pomarańczą, grejpfrutem. Coś takiego.
Które miejsce?
No lepsze niż to ostatnie, ale to przedostatnie też.
To jest przedostatnie.
To tak, to nie ma znaczenia. Tak naprawdę mi tylko jeden smakował.
I on jest na pierwszym miejscu.
I on jest na pierwszym miejscu, no.
No to ściągnij opaskę i lecimy po kolei.
Ostatnie, moi drodzy, Garage Energy, tak się nazywa. Mango i cytrusy, sto procent naturalnej kofeiny, no to dobrze. Miks piwa, lemoniady i naturalnej kofeiny. No a tu piwo bezalkoholowe, Warka Radler z napojem energetyzującym. Ekstrakt skoncentrowany z pomarańczy, regulator, mango, pomarańcza, cytryna, mączka chleba świętojańskiego. Można na tym, można na Jasnej Górze, kurde, z, z Paulinami pić. Ananas i marakuja. Warka Energy. Co, o, co jest? Mrożone szyszki chmielu, mrożone szyszki chmielu. No ale gdzie to jest napisane, że to są te szyszki chmielu? Nie mogę tego znaleźć. Niacyna, substancja, stabilizator, ekstrakt z guarany. No fatalne te napoje. Na razie mamy trzy. Ale zauważ, że na razie mamy trzy, ale wybrałem bardzo podobne. No patrz ty, jak się zgrywa! <laughs> Te dwa to jest praktycznie chyba to samo, bardziej smakowo. I dwa T też będzie to samo. Garage, pomegranat, guarana. A tu ananas i marakuja. No, no ale to też jest, widzicie, ciemny, ciemny, jaśniejszy, jaśniejszy. No i co w takim razie numerem jeden jest? Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek w swoim życiu Hardaś u mnie zwycięży w czymkolwiek. Naprawdę? No ale tu choćby już po zapachu czuć. Co tu jest napisane? Składniki: woda, słód jęczmienny. No. Chociaż w jednym jest coś napisane. No moi drodzy, obiektywnie wam powiem, jeżeli chcielibyście kiedykolwiek gdzieś tam w swojej głowie zwizualizować sobie smak bez uzyskania tego smaku naprawdę i myślicie sobie o tym, jak to może smakować, to coś takiego, myślę, że to jest adekwatne połączenie. To nie oznacza, że to jest smaczne, bo wolałbym wybrać samo piwo i wolałbym wybrać samego energetyka. Te cztery To jest w ogóle, no, no nie dla mnie. Mi to osobiście nie smakuje i to jest oczywiście mój indywidualny ranking. Każdy ma swój smak i każdy wybiera to, co mu się podoba lub mu smakuje. Jednakże ja tych czterech nie wybrałbym, bo mi to nie smakuje. Natomiast tego fajnie, że spróbowałem, ale też nie kupię. <laughs> No to te napoje nie są przeznaczone dla mnie, ale to nieistotne. Dajcie znać przede wszystkim, czy udało wam się już wypić piwnego energetyka, czy jeszcze nie próbowaliście. Po prostu sekcja komentarzy należy od was. A co o tym sądzicie? Również fajnie by było, jakbyście napisali. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć! No i jeszcze jedna rzecz, a mianowicie subskrypcja. Dawajcie, bo biegniemy tempem Usaina Bolta po dwa miliony. Tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Dajcie co następnego. Warto tutaj sprawdzić. Pa!